Lepszego debiutu w nowo powstałej Lidze Centralnej sympatycy wieluńskiego Szczypiorniaka nie mogli sobie wymarzyć. W starciu inaugurującym sezon MKS Wieluń pokonał 15-krotnego mistrza Polski Śląsk Wrocław 31-25 i po pierwszej kolejce plasuje się w ligowej tabeli na trzecim miejscu. Na mecz rozegrany w minioną sobotę z utęsknieniem czekali spragnieni sportowych wrażeń wieluńscy kibice, którzy z wysokości trybun nie oglądali swoich zawodników od ponad półtora roku. Początek spotkania był dosyć wyrównany. Gra toczyła się bramka za bramkę i dopiero od 10. minuty gospodarze zaczęli delikatnie uciekać rywalom. Po 20 minutach było 10-7, a na półmetku aż 17-11 dla Wielunian, wśród których świetnie spisywali się zwłaszcza Artur Bożek, 6 trafień w pierwszej odsłonie, oraz wspomagający go rzutowo Krzysztof Węcek. Arkadiusz Galewski i Szymon Famulski wszyscy zanotowali po 3 bramki w pierwszej połowie. Po zmianie stron Śląsk wyszedł na parkiet zupełnie odmieniony, a największa zmiana dokonała się w bramce, do której wszedł Piotr Śliwiński. Jego interwencje sprawiły, że w 49. minucie na tablicy wyników zrobiło się 23-23. Podopieczni Grzegorza Garbacza błyskawicznie powrócili jednak na właściwe tory i w samej końcówce nie dali już przeciwnikom żadnych szans. Mecz zakończył się aż sześciobramkowym zwycięstwem MKS-u 31-25.
Gratuluję trenerze udanego debiutu, co jakby nie patrzeć w najwyższej klasie rozgrywkowej w mieście i w okolicach. Powiedz Grzegorz, przy takim meczu, gdzie grasz z klubem, gdzie spędziłeś ładnych parę lat swojego życia sportowego, jakieś emocje grają jakąkolwiek rolę, czy takie spotkanie jak każde inne? Bo widziałem, że mnóstwo znajomych, przygotowaliście mi się z trenerami i tak dalej. Jak to wygląda z twojej strony dzisiaj?
To znaczy wiadomo, że jakiś jest tam gdzieś podświadomości może jest na tym, że gramy z byłym klubem przez wiele lat grając w Śląsku Wrocław. Ale tutaj nawet nie myślałem o tym, zwłaszcza jak już wyszliśmy na mecz, że to gram przeciwko Śląskowi czy przy jakimś innemu zespołowi. Tu podeszliśmy normalnie, żeby wygrać ten mecz, żeby dobrze zacząć ligę, żeby też nabrać pewności w następnych meczach.
Ja tu byłem pełen obaw, nie ukrywam, zwłaszcza po tym sparingu z Pabianicami, co nas czeka w tej klasie rozgrywkowej. Wynik przyszedł na najśmielsze moje oczekiwania, chociaż tak jakby ktoś popatrzył, 6 do przerwy, 6 w drugiej połowie, wynik pod kontrolą, a tu całkiem tak nie było, prawda? W ogóle tak nie było.
Nie no, bardzo dobre wykonanie nasze było w pierwszej połowie, bo tutaj całe osoby, które były na boisku, naprawdę ciężko pracowały i dobrze zagrały. Początek drugiej połowy.
Jak niby doszli na 4-5 bramek.
Tak, ale było przede wszystkim byśmy jakby ospali w tej obronie, w ataku, gdzie zamiast dorzucić, mieliśmy tam czyste pozycje rzutowe, Raz, że tam z szóstego metra, ale też mieliśmy ataki szybkie, gdzie nie wykorzystaliśmy. Daliśmy też po prostu trochę życia, trochę tlenu Śląskowi i on to wykorzystał. Szczęście w tym, że pozbieraliśmy się tam na te ostatnie 10 minut i zagraliśmy twardo w obronie i przede wszystkim skuteczność w ataku, bo to zdecydowało o tym, że ten mecz niby sześcioma wygrany, ale naprawdę nasz dużo zdrowia kosztował.
Tak patrząc na kadrę dzisiaj, w dzisiejszym spotkaniu, byłem zaskoczony, że tacy zawodnicy jak Błażej Golański, Miłosz Hanas, Adam Bernaś w ogóle nie zdjęli bluz, prawda? Tu widziałem mecz jeden Adama, ten, co się troszeczkę spóźniłeś z wiadomych względów tutaj, że no, wręcz znakomite spotkanie. To mam nadzieję, że to nie będzie tak wyglądać w każdym spotkaniu, ale dzisiaj to warunki meczowe nie pozwoliły. Czy miałeś ich w planach wprowadzić i potem to jak się układało spotkanie, nie pozwoliło ci tego zrobić?
Takie są jakieś założenia przed meczem, ale mecz decyduje o tym, jakie robimy ruchy i tutaj z chłopakami rozmawiałem, że nieraz możemy grać 7-8 graczami na boisku, a nieraz możemy grać całym zespołem. I to też nie ma tak, że jest jeden tylko skład i ten skład decyduje, kto będzie ten wychodził na boisko. Nie, tu są wszyscy potrzebni i tego nieraz na meczu nie widać, bo jaką ciężką pracę robią na treningach i w dzisiejszym meczu było troszeczkę inne założenie. Jeszcze chcieliśmy tak te parę minut dać w drugiej połowie, no ale zamiast odskoczyć jeszcze 2-3 bramki dorzucić, bo mieliśmy sytuację, no to w drugą stronę poszło, no i musieliśmy zagrać takim składem, jak zagraliśmy.
Jakie są twoje tu opcje, jak będzie wyglądać rywalizacja w tych rozgrywkach? Czy do końca każdy będzie mógł pokonać każdego, czy po 5-6 kolejkach wykrystalizuje się jakaś czołówka walcząca o awans do Superligi?
Nie, tutaj na pewno będzie jakaś tam, albo po pięciu chyba kolejka to będzie jeszcze za wcześnie by powiedzieć, że tam jest, nie wiem, 5-6 zespołów, które są zdecydowanie z przodu. Myślę, że po pierwszej rundzie będzie wtedy można powiedzieć, kto walczy o czołowe miejsca, a kto bardziej tam środek i o utrzymanie. Tutaj każdy mecz będzie różny. To w dzisiejszym meczu mogliśmy nawet wygrać 10. Jak patrząc
Dokładnie to powiedziałem moim koledze, który obok mnie siedział.
po pierwszej połowie można powiedzieć tak, że mogliśmy 10 wygrać i mieć spokojnie pod kontrolą. Brak koncentracji, brak skuteczności rzutowej spowodowała to, że zamiast prowadzić tam w 45 minucie około 8 bramkami, bo były sytuacje stuprocentowe, to my prowadziliśmy jedną czy tam dwoma bramkami i w 50 się zrobił, około 50 minuty zrobił się remis. Musieliśmy spokojnie uspokoić się trochę na tym, żeby emocje opadły i się skupić. To, co rozmawialiśmy, że koncentracja była najważniejsza w tych ostatnich minutach i to zdecydowało o tym, że uciekły rzeczy, które były na tym, nie rzucona jakaś bramka, jakiś błąd w obronie, czy tam błąd podania. Uciekło to i skupiliśmy się tylko na tym, co mamy zrobić.
Czy rozpracowałeś przeciwnika właśnie pod względem konkretnych nazwisk? Widzieliśmy Pawła Salacza, byłego reprezentanta Polski na obrocie. Był w kadrze Marcin Tusz z Piotrkowianina, ale nie widziałem go, na boisko na pewno nie wszedł. Czy obawialiście się takich zawodników i czy kogokolwiek was trenerzy Palicowie i Mistak zaskoczyli?
<laughs> To powiem tak, że w ataku czy tam widzieliśmy, co grają, byliśmy na to przygotowani, ale zaskoczył nas bramkarz najmłodszy, który nastolatek, gdzie zrobił proste rzeczy, jedną rzecz robił, a my dalej nie patrzyliśmy, co on robi i rzucaliśmy w niego, nie?
19-latek.
Gratulacje, bo to nie można powiedzieć, że my tylko źle rzucaliśmy, ale on też dobrze wychodził i to skracał niektóre rzuty. Ale to mówię, no brak koncentracji i ten, a tam do Marcina Turza to akurat miały problem ze stawem skokowym na turnieju w Sosnowcu. No ale to mówię, my wiedzieliśmy, co grają, jaki gracz ma przeciwnika zalety lub wady. Staraliśmy się to wykorzystać. W pierwszej połowie to wykorzystywaliśmy, w drugiej, mówię, brak wszystkiego może, ale brak koncentracji, początek taki byśmy ospali i dlatego się stało, że doszli nas na remis.
Bezwzględnie najlepszy w MKS-ie Artur Bożek, zwłaszcza w pierwszej połowie. Można powiedzieć, że Artur, że końcowy wynik nie mówi wszystkiego, prawda? Bo nikt się nie spodziewał emocji po pierwszej połowie, a tu nagle przyszły. Chociaż wynik końcowy jest bardzo podobny do tego w pierwszej połowie. Dlaczego takie nerwy w środku drugiej odsłony spotkania?
Dlaczego? Ciężko mi teraz na gorąco powiedzieć. Może troszeczkę się rozluźniliśmy tą przewagą już wypracowaną. Najważniejsze jest to, że mimo wszystko zagraliśmy tą drugą połowę, konsekwentnie odskoczyliśmy z powrotem i dowieźliśmy już wygraną do końca.
Z jakimi nadziejami tu przed całym sezonem przystępowaliście? Całkiem inne rozgrywki. Wiadomo, że wyższy poziom, połowa drużyn to uczestnik Superligi z poprzednich sezonów, tu fachowcy wymieniali, że to oni będą faworytami, wśród nich Śląsk Wrocław, 15-krotny mistrz Polski. Jak się czujecie w tym gronie?
Chcemy po prostu wygrać to, co będzie do wygrania, przetrenować ten sezon, przegrać go jak najlepiej. Nie mamy tutaj jakiejś presji na wynik, który musimy osiągnąć. Najważniejsze, żeby się ograć i Wtedy będziemy zadowoleni, żeby wygrać jak najwięcej meczy.
Najbliższy mecz do Olsztyna, w którym chyba już dawno nie było konfrontacji. Wiecie coś o tej drużynie? Mam na myśli konfrontacji z MKS-em.
No teraz będziemy cały tydzień mieli na to, żeby się przygotować pod Olsztyn i na pewno wyciągniemy wnioski, obejrzymy jakieś ich poprzednie mecze, żeby się tam z jak najlepszej strony pokazać i tak samo jak tutaj dzisiaj w Wieluniu zwyciężyć na wyjeździe.